Ambiwertyk, kim jest? Co wyróżnia ten typ osobowości? Ambiwertyk to nowy typ osobowości, który stanowi poprzenie introwertyka i ekstrawertyka. Jego poszczególne cechy uwidacznia się w zale kreska noci od zaistniałej sytuacji. W związku z tym rzeczowa definicja ambiwertyka jest nieco bardziej skomplikowana na tle dwóch pozostałych typów osobowości. Przeczytaj przecinek kim jest ambiwertyk i czym się cechuje ten typ osobowości. Ambiwertyk ma W K E Z ni kreska ekstrawertyk czy introwertyk łatwo odnalezienia się w K kreska tej sytuacji. Ambiwertyk i ambiwersja to określenia stosowane w psychologii, S B kreska C próbie określenia nowego typu osobowości. O typach osobowości wspomina pił kreska na początku dwudziestego wieku Carl Jung. Wyróżnia pon ich dwa rodzaje, introwers introwertyk to typ osobowości, w którym występuje tendencja do skupiania się na własnym świecie wewnętrznym, przejawiająca się między innymi preferowaniem samotnego odpoczywania, oraz jej przeciwieństwo, czyli ekstrawers. Ekstrawertyk to C Z bowiek, który skupia się na kreska życiu zewnętrznym, co prowadzi chocia kreska by do tego, kreska E najlepiej czuje się on w towarzystwie innych ludzi, a w samotności jest mu źle. W kreska życiu jednak, jak to się C Z stomawia, nic nie jest tylko czarne lub tylko białe. Istnienie kreskanych odcieni szaroci sugerowano równie kreska w przypadku typów osobowości. Krytycy teorii Junga zwracali uwagę na to, kreska E potrzebne jest wyrukreskanie niejakiego typu osobowości zlokalizowanego porodku, który beczyłby cechy i introwertyków, i ekstrawertyków. Tak te kreska si w kotcu bo i wrót typów osobowości zaczto wyrukreskania trzeci ich typ ambiwersji. Za autora tego pojęcia uznawany jest psycholog Hans Eysenck. Ambiwertyk, kim jest i co wyrukreskania ten typ osobowości? Ambiwertyków mokreska by tak naprawdę uznawa za ludzi stosunkowo uniwersalnych, którzy jest w stanie odnaleźć się w większości rukreskanych sytuacji.
Ludzie z tym typem osobowości jest bowiem w stanie zarówno świetnie bawi się na przyjściu, na którym będzie bardzo wiele osób, jak i spędzi weekendowy wieczór samotnie w domu z ksi kreska k i doskonale się przy tym zrelaksowa. Ambiwertyk mo kreska e by doskonałym mówc, ale i dobrym słuchaczem. Ludzie przejawiający ambiwersję mok tak kreska e czerpa przyjemność z mokreska liwoci bycia liderem, ale i dobrze się odnajdywa w sytuacji, kiedy to oni maj pracowa pod czyim nadzorem. Przedrostek ambi pochodzi od łacickiego ambo, czyli oboje i ukreska sam ten fakt tłumaczy to, na czym polega ambiwersja. Ambiwertycy cechuj się występowaniem u nich cech zarówno intro, jak i ekstrawersji mokone przeplata się w kreskanym stopniu, jednak kreska e cechy i zachowania przejawiane przez danego C Z człowieka nie pozwalają określić go jednoznacznie ani jako ekstrawertyka, ani jako introwertyka. Po czym jednak mokreska nas twierdzi, kreska e nasz typ osobowości to w banie ambiwersja. O tym, jaki mamy typ osobowości, mokreska e myśli przekona analizujce nasze odpowiedzi na kilka prostych pytań. Pomóc nam w tym, czy jesteśmy ambiwertykami, mokreska e rozwa kreska e nie kilku kreskanych aspektów, na przykład tego, jak wolimy pracować, sami w swoim zaciszu czy te kreska mokreska e jednak preferujemy pracę w grupie? Jaki jest nasz ulubiony sposób na spędzenie wolnego wieczoru, samotne obejrzenie filmu lub poczytanie ksi kreska ki czy preferujemy wyjście ze znajomymi? Jak zachowujemy się w większej grupie ludzi, uciekamy na ubocze czy czujemy się dusz towarzystwa, zabawiajce większo osób rozmów? Jak szybko ufamy innym ludziom, czy jesteśmy ogólnie otwarci na innych, czy podchodzimy do innych z dystansem i nabieramy do nich zaufania dopiero po czasie? Jak czujemy się w przypadku, kiedy zostajemy całkowicie sami, czy jest nam z tym dobrze i umiemy zapewnić sobie czas, czy odczuwamy wtedy dyskomfort i ciągnie nas do innych ludzi? Osoba będąca ambiwertykiem na powy kreska że pytania odpowie najprawdopodobniej ru kreska nie lubi tak, i tak.
Ambiwertycy bowiem, jak ju kreska zaznaczano w kreska e funkcjonuj dobrze w większości kreska życiowych sytuacji. Wydawaby się mógł, bo kreska e w takim przypadku ambiwersja jest najkorzystniejszym typem osobowości. W praktyce jednak I C Z ludzi krytykuje ambiwertyków i uwa kreska a ich na przykład dlaczego. Warto wiedzieć cechy osobowości oraz zachowania społeczne U C Z człowieka, który jest ambiwertykiem, mógł diametralnie się kreska ni w zale kreska noci od tego, w jakim towarzystwie przebywa. Ambiwertyk mo kreska e by bardzo swobodny, gdy spędza czas z osobami mu znanymi i tymi, wśród których czuje się komfortowo. Wtedy jest bardziej otwarty i komunikatywny. Jasno wyra kreska a swoje emocje i nie czuje S K R powania w związku z tym faktem. Ambiwertyk wśród osób dominujących i tak zwany robicych szum wokół własnej osoby mokreska estasi wycofany. Towarzystwo takich ludzi zamieniby by raczej na spokojny wieczór przy X i kreska C lub dobrym filmie w domu, bo nie lubi uzewnętrznia się w takim gronie. Czy warto by ambiwertykiem? Krytyka ambiwertyków bierze się S T D, kreska E mok się zachowywa całkowicie odmiennie w kreskanych sytuacjach. Zdarza się bowiem, kreska E w jednej grupie ludzi na przykład wśród swoich znajomych są oni wyjątkowo serdeczni i otwarci, a w innym otoczeniu na przykład wśród przyjaciół swojego partnera staje się zamknięci i bardziej podatni na zbuchanie ni kreska mówienie. Zaobserwowano jednak i to, kreska E ambiwersja bywa wyjątkowo korzystna. Takie wnioski wysunięto w powiązaniu między reprezentowanym typem osobowości a wykonywanym zawodem. Okazuje się bowiem, kreska E ambiwertycy mogby najlepszymi sprzedawcami czy marketingowcami, jest oni bowiem w stanie zarówno wysłuchać klienta i jego oczekiwać, przypominajce wtedy introwertyka, jak i, w razie zaistnienia takiej potrzeby, niejako przestawi się na ekstrawertyka i ekspansywnie promowa sprzedawany przez siebie produkt.
Ostatecznej i jednoznacznej odpowiedzi na postawione wykreska ej pytanie, czyli czy ambiwersja jest korzystna, czy te kreska nie udzieli jednak nie mo kreska na. Jeden z nas woli spokój, inny preferuje kreska życie pewne rozrywek, a jeszcze inny C Z bowiek dobrze odnajduje się w K kreska tych warunkach. Niemo kreska na wice dokonywa podziałów na dobre i złe typy osobowości, po prostu K kreska d z nas ma swoje cechy wyróżniające od innych ludzi i dopóki nie wpływają one negatywnie na nasze codzienne funkcjonowanie, to absolutnie nie mo kreska na powiedzie, kreska e dany typ osobowości jest lepszy od drugiego.